Cześć, witajcie, jestem RiCZKO, witajcie w kolejnym odcinku z gry Dying, Boże, Assassin's Creed cztery Black Flag na naszym kanale. Kontynuuję historię z przygodę. E, dzisiaj, dzisiaj ruszamy do Hawany, ale przed tym jeszcze ogarniemy naszą wyspę, bo to jest coś do ulepszenia, z tego co pamiętam.
What do you be needing today, then?
I co? Na pewno ogarniemy trochę kawkę. Sprzedamy cały ten rum, bo to mi zbędne. Towary łowieckie, skórę krokodyla sprzedajemy w pizdu, nie potrzebuję. Kości też są przydatne, ale nie potrzebuję. Skóra jaguara trzy. No i dzika. Dziękuję. Teraz tak, kup. Amunicja do kawki. Ciężkie kule uzupełnij. Moździerzowe. Resztę mam. Wygląd kawki. Co ja tu mogę pozmieniać w ogóle? Bo ja tego, dziś tego na to nie popatrzyłem. Jakoś to miałem tak wywalone. Nie wiem, mogę sobie na przykład części Aki, Aquili kupić, ale to są bardzo drogie części. Jak widzicie, pięćset za koło sterowe. No mnie nie powaliło. Też dużo jeszcze nie mam. Ja w sumie, co ja mam w kawce? Ja mam tutaj w swoim. Zdo-, mam zdobione żagle, nagroda za wypełnienie wszystkich zleceń morskich. Fajnie, ale ja mam karmazynowe od początku gry. Białych nie używam. Koło sterowe z zemsty Królowej Anny. Koło sterowe, które niegdyś zamontowane było w zemście Królowej Anny okrętu, czy okręcie czarno-białego. Zwolnienie z połowy zleceń morskich. I to mam zamontowane. Nie, mamy zwykłe koło sterowe. Ta. Galion łowcy. Mam galion kawki. Ja bym to sobie mógł polepszać. Galion kawki, galion kawki bym zostawił, bo to jest takie bardzo ładne. Co nie wiem. Galion Aquili to byłby ciekawy. Fajnie byłoby nie żagle zmienić, ale koło sterowe. Chciałbym dać takie Aquili albo coś jakieś takie bardzo ciekawe, ale dobra, to jest mało ważne. Najważniejsze ulepszenia są kawki w tym momencie. Teraz mam dostępne, oprócz tego, co mnie zniechęca ceną, to jest to, co ja to ulepszę, bo ja tego używam. I cena na to nie gra roli. Kolejna rzecz ulepszona w kawce. O, i zapas pocisków moździerzowych teraz mam. pięć kafli. Dzięki, bo wykopałem to. Tu mi zostały dwie rzeczy i wiem, gdzie są schematy. Przez tego kwestia czasów. I pięć pocisków do dokupienia. Dwa ulepszenia na kawce.
Rum bit of business, that.
Gdzie animacja? Dziwne.
A do sklepu trzeba wbiec właśnie, bo ja muszę się uzbroić, bo tak trochę słabo z tym. U kupca. To ja tak, amunicji na razie uzbroję, pójdę, naprawię, zrobię co tam mogę ulepszyć i to co mi zostanie zainwestuję w ciebie. Git, git. Wszyscy happy. Dobra, i wszyscy są tu happy. Co ja tu mogę? Sprzedaję ładunek. Szczerze, nie. Ja to trzymam, bo zbieram na ulepszenia. Dzieła sztuki. Są takie rzeczy, które ja mogę kupić, tylko po co mnie to? Odzienie. Też takich rzeczy nie kupuję, bo tego nie używam, jakby... Mm. Mm. Zestaw pistoletów, co ja tu mogę kupić? Mam już wszystkie. Został mi ten do kupienia i to jest chyba najlepszy, bo w tym momencie mam taki średni trzy trzy trzy. Nie wiem, ile mnie będzie kosztować ulepszenie. Ja bym kupił te pistolety, miecze. Ja w tym momencie mam kordelasy kaperskie. Przez długi czas używałem tych takich dziwnych z koszyczkiem. Takie brzydkie. W sumie nie mam tu nic z tych, to muszę zainwestować, albo muszę powykupywać. Te są spoko do używania. Tak. Brytyjskie kordelasy kolonialne. A najbardziej by mnie ciekawiło raczej no, po prostu oficerskie rapiery. No dobra. Skoro mam to, co chciałem, właśnie patrzę, gdzie są ulepszenia. I tu jest jedno ulepszenie zatoki. I ja po prostu pójdę, ulepszę zatokę. Zobaczymy, ile mi pieniędzy zostanie, bo ja nie pamiętam, ile to kosztowało. Zostawi-, miałem sześćdziesiąt kafli, zostawiłem czterdzieści, czy tam siedemdziesiąt miałem, siedemdziesiąt. Zostało mi czterdzieści sześć. Też nie wydam całego majątku, nie ukrywajmy, bo bądź co bądź ja to jeszcze kiedyś będę potrzebował. Ciekawe, czy to są jakieś skarby, skarby? Na pewno są jakieś skarby. Kluczy nie włożę do zamka, włożę jak będę miał wszystkie, brakuje mi jednego. Tego nawet nie podejdę.
Now what could I add to make it perfect?
Ile? czterdzieści. Tyle, ile zakładałem. Nie ma jak w domu, zdobyłem trofeum, pewnie za ulepszenie zatoki. No bo znikło. Otwórz menu oszustw z poziomu menu pauzy, aby uruchomić swoje nowe oszustwo? Menu oszustw? Pauza. I gdzie to jest?
Ekwipunek to nie jest. Mm. Baza danych, Animusa. Chyba zostało mi sześć kafli, za co dużo już nie kupię. Tak. Tu została w pełni rozbudowana, w pełni ulepszyłem kryjówkę. Wykup wszystkie ulepszenia w kryjówce. No. Bardzo mnie to cieszy. A. Żyję. To jest asasyn. No. Okej, okay, czyli ulepszyłem całość możliwą. To jeszcze bym poszedł na chwilę do sklepu. Może czegoś ciekawego się dowiem, coś kupię ciekawego. Chociaż za sześć kafli ja tam nie kupię nic, mogę kupić jedne z mieczy, ale patrząc procentowo. Ulepszenia Edwarda. Tak, wytwarzanie mam wszystko ulepszone już na maksa. Ulepszeń mam dwadzieścia osiem procent mieczy. Pistolety, no został ten jeden, trochę pozbierać będę miał ostatni pistolet. Hmm. No dobra, no to co? W takim razie ruszamy na fabułę. Więc ja nie będę biegł na to, bo to mija się z celem. I w ogóle jaka to jest koordynaty? osiemset czterdzieści pięć. Mam jakieś mapy na osiemset czterdzieści pięć? osiemset czterdzieści pięć. Nic nie widzę ósemki na początku. Dobra, to w takim razie ruszamy dalej. Ruszamy na ostatnią strefę tutaj, co nam zostało, bo mamy wszystko już pokonane. Zostały nam te cztery okręty i ta pierwsza większa miejscówka, w której byliśmy. Nie było mnie tutaj, jakby żeby nie skłamać, osiemdziesiąt odcinków, dziewięćdziesiąt, tam byliśmy w pierwszych pięciu, sześciu. Hawana. No tu jest mapa. Nie? Hawana leży na coś tam. Bo ja sobie nawet sprawdzę. Hawana leży na koordynacie dwieście czterdzieści. Coś mam na dwieście czterdzieści? Pewnie mam. Tak mapa się podświetliła, no to może coś. Nie mam nic na dwieście czterdzieści.
Bo to jest to tak ustawione. W ogóle nie wiem, skąd ja to mam, bo to jest rzecz, która mi się nie odregeneruje. Ja tym mogę rzucić. Co, nie mogę tym walczyć jakby. A to jest rzecz, którą ja kiedyś znalazłem z jakiegoś trupa w Tulum i do dziś tego nie dostałem. Ja to sobie trzymam jedno, nawet nie wiem, czy ja w ogóle mogę to trzymać. Dobra. Od czego bym tu zaczął? Boże, ej, tu jest taki pierdol, mm, że nie wiem, od czego tu zacząć. Dobra, załóżmy, że pobiegniemy sobie jakoś tak, bo szanty zostawiałem. Pobiegniemy szanty, manuskrypt, tą część na razie sobie ogarnę w sumie. A chcę te szanty, bo nie mam do nich daleko jakby. Czysto teoretycznie, praktycznie nie mam daleko, więc... Pierwsze szanty w Hawanie. Teraz chodźmy od razu, jak już jestem obok, na manuskrypt. Ja tutaj troszeczkę, tu myślę, że tu jeszcze odcinek przynajmniej będzie z samego tego. Hmm. Dobra, tu nie ma wejścia. Nikt mi nie powiedział, że ja dachem sobie nie mogę wskoczyć. Ktoś mnie wykrył? Bo się zrobiło takie te. No wykryli, bo tam łażą. Czy wpadną, żeby wejść do góry? Nie kłaszą się. Ja w międzyczasie w ogóle zrobię tutaj. Bawcie się. Ten, który przeżyje, dostanie kolejną. Czyli ty. I plus tego taki, że oni teraz zostali tylko ci strażnicy na wejściach. Nie został żaden chodzący, czyli mogę sobie to normalnie ukraść, nikt tego nie zauważy. Dziękuję. Trzeci sekret w Hawanie. Biegniemy dalej. Czwarte, piąte. Tutaj jest trochę tego biegania, to tak naprawdę trochę, bo... Co bądź ja tych rzeczy nie zbierałem. Jakby to było dla mnie na początku, to było takie, o Boże, ja nie chcę się z nimi bić. Co nie, to było takie podejście. Jakby bałem się, nie wiedziałem, czym się to je, a teraz to takie spoko, wy nawet nie jesteście zagrożeniem.
Jakby to jest różnica już podejść po czasie. No kurde, nie skakuj mi do tej studni. To nie Valhalla, gdzie studnia to jest najlepsza rzecz, jaka może być.
Y te agradecería un par de maravedíes. Disfruta de mi
Tutti frutti mio de mare, coś tam, coś tam, tak, tak. Nie zestraj się. Tylko przejść. Ja tu tylko przejazdem.
¡Se da la fuga! ¡Te voy a hundir la cabeza!
Spierdzielaj. Żaden mi tu nie będzie wadził. Jakiś gnojek. To był manuskrypt, ale ja później szant nie zbierałem. To jest nieraz wada, jak ja takie rzeczy zostawiam. Później ja tu, tak jak teraz, biegam i się jednocześnie wkurwiam. Załatwmy to strzałkami usypiającymi. Kurwa. Boże. Udało się. Dobra, tu jest zeskok najprawdopodobniej, więc trzeba się udać tu na fort. Ja fort chyba oczyszczałem, z tego co kojarzę. Bo mam tu bądź co bądź punkt synchronizacji, czy ja tu byłem. To jest... To jest za daleka odległość. Ja tu byłem, bo to była pierwsza rzecz, jaką kiedyś tu robiliśmy, coś wykradaliśmy. Mniejsza z tym, ale ja pamiętam, że tu byłem. No to to jest zeskok, czy nie? Bo już mam...
No nie wiem, gdzieś z sobą się nawalają, to jest śmieszne. A nie, tamten ich zabił. W sumie jakby git. Tak nie ukrywając, to jest w sumie git. Nie musiałem wchodzić na to, już teraz widzę. Ale wlazłem, no to nie płaczmy, tak. Było trochę marnotrawstwo strzałek, jak tak sobie wlazłem. Dobra, tu mam zebrane już w tym momencie wszystko. No teraz najbliższe rzeczy są tu. Tu są, tu mam akurat punkt szybkiej synchronizacji, na szczęście. No i git, to pójdziemy teraz manuskrypt, trzy skrzynki. Tu jest jeszcze umrzyk, czyli kolejna mapa skarbów. No, jak się uda, no to w kolejnym odcinku byśmy skończyli Hawanę, bo to ja skończę pewnie gdzieś misję, ale nie skończę na pewno pobocznych.
La producción del maestro Thomas envía varios...
Bo tego trochę jest. No, a bo on na dachu pilnował skrzyni. Nie z tej strony. Dobra, póki oni tu leżą, to ja sobie szybko idę dalej. Powiem tak. Jest szansa, to ja idę. Pamiętam, jak kiedyś w dwójce się na początku bałem poruszać nawet drogami i zawsze poruszałem się, bo później, w sensie później miałem takie te pościgi i ja zawsze, czy tam na starcie, i ja zawsze szedłem dachem i to było jedyny sposób, jaki ja łaziłem, bo się później inaczej bałem. Dobra, pójdę teraz w sumie... Chyba szybciej będzie, jak pójdę szybką podróżą i sobie zaskoczę. Dobra, wychodzi na dłużej, ja po prostu mi się nie chce wspinać. A tak to mam linię prostą do biegu. I sobie tak fajnie zaskoczę. Dobra, teraz do umrzyka. Stamtąd się zobaczy.
To są szanty. Gdzie to? dwieście... dwieście czterdzieści... sześćset siedem. I czy przypadkiem tam nie był jeszcze schemat przy okazji na tym? Galion Królowej Anny. dwieście czterdzieści sześćset siedem. Gdzie jest dwieście czterdzieści? To jest tu. Dobra, czyli tu mamy jeszcze zabawę. Tylko nie wlatuj mi na tereny. Tam łazi. Już, już, wyłączam, Boże. To było skupienie. To było trudne. Ej, to było szybkie, trudne i ciężkie. No tak, teraz mnie wykrywać. Wypierdalać. Proszę. Szybko poszło. Ale było to takie... O! Trzeba się było trochę napocić przez sekundę. Dobra. Tu jest kolejny punkt do zeskanowania. Zeskanowania. Co ja gadam? Boże. E, dobra, no to na kolejny odcinek mamy w sumie fajną robotę, bo idziemy sobie tutaj, pyk, teraz synchronizacja, tak. E, synchronizacja, tu jest skarb, tu jest teraz fragment, potem tu dwa, tu jeden. Ta się część nie chce wczytać, super. Tu zostawiłem, widzę, że są dwie, trzy szanty, bo tu są dwie, tam jest trzecia. No to jest taki odcinek jeszcze biegania i tu jest najważniejsze, kantor jest atakowany, łowy na templariuszy, ostatnie. Ale przed tym mam jeszcze tą część mapy, gdzie mnie w ogóle nie było, tutaj chyba byłem tylko przejściem, bo widzę odkryte rzeczy, ale nawet nie widzę zebranych skrzyń. No tak, bo tutaj wchodziliśmy na ten teren. Dobra, kończymy. To byłoby na tyle. Byłem RiCZKO, że się widzimy się w kolejnym odcinku z gry Assassin's Creed cztery Black Flag na naszym kanale. Pa, pa!